Dużymi krokami zbliżamy się do drugiej już edycji zawodów w kolarstwie górskim M T B Pieszyce, które odbędą się w tym roku dwudziestego pierwszego sierpnia. Impreza ta już na stałe wpisała się do kalendarza wydarzeń sportowych w gminie Pierszyce.
W tamtym roku, w sierpniu, po raz pierwszy zorganizowaliśmy wyścig M T B, który rozpoczynaliśmy w parku. Cieszył się on bardzo dużym zainteresowaniem i nieskromnie powiem, że był to najlepszy wyścig M T B, jaki by został zorganizowany w Górach Sowich w tamtym, w tamtym roku. Więc tym sukcesem napędzani w tym roku dwudziestego pierwszego sierpnia organizujemy drugą edycję tego, tego wyścigu, tym razem już w Pucharze Strefy M T B i na dwóch dystansach, czyli na dystansie mega i na dystansie mini, czyli dla każdego coś fajnego, w zależności od tego, jak, jak sobie tutaj ktoś porozkłada i oszacuje swoje, swoje siły. Na dystansie mega myślę, że bardzo dużą atrakcją będzie przejazd przez Wielką Sowę, czyli trzeba wjechać na sam szczyt, trzeba przez ten szczyt przejechać i to będzie warunkowało ukończenie, ukończeniem tego, tego wyścigu. Czyli reasumując, o ósmej, o ósmej rano spotykamy się w Parku Miejskim, jest otwarcie biura. Wtedy też jest ostatni moment na to, żeby, żeby się zapisać, bo oczywiście zapisy już dzisiaj na stronie Ultimy i już dzisiaj zachęcam Państwa do tego, żeby na ten nasz pieszycki maraton się zapisywać i zachęcam. Ale dla tych, którzy nie zdążą, którzy w ostatnim momencie zdecydują na, na to, żeby z nami wystartować, to jeszcze przed, przed startem między ósmą a dziesiątą można to zrobić bezpośrednio w biurze, w biurze jakby zawodów w Parku Miejskim. Startujemy o godzinie jedenastej i wtedy, kiedy wszyscy zawodnicy wyjadą już na trasę, to my się po prostu w tym parku bawimy. Będzie jak zwykle bardzo wiele atrakcji i dla rodzin, i dla najmłodszych, i dla dzieciaków, i dla naszych mieszkańców Pieszyc, tak jak podobnie jak organizujemy wszelkie imprezy w parku. Przed dzień, czyli w sobotę dwudziestego, między godziną piętnastą a osiemnastą, zapraszamy wszystkich, którzy chcą spróbować swoich sił na rowerach. Zapraszamy całe rodziny, dlatego że mamy do przejechania dystans piętnastu kilometrów, przewyższenia maksymalnie na trzystu, na trzystu metrach, w związku z czym nie będzie bardzo trudno, ale będzie bardzo ciekawie, bardzo pięknie i można spróbować swoich sił również, również rodzinnie i taki wyjazd przed dzień zawodów organizujemy.
To, co nas wyróżnia, to na pewno bardzo ciekawa, wymagająca, ale bardzo, bardzo ciekawa trasa, bardzo ciekawe nagrody. To, co jeszcze jest bardzo ważne w tym rajdzie, że on na pewno znowu będzie najlepszym, najlepszym maratonem w, w pucharze. Tak wysoko sobie poprzeczkę stawiamy. No i to niesamowite powitanie, bo meta również w Parku Miejskim i w Parku Miejskim już będziemy tych kończących maraton witać znowu w sposób bardzo nietypowy.
Pieszyce są idealnym miejscem do startu i mety zawodów w maratonie M T B, a trasa mini o średnim poziomie trudności, wymagająca kondycyjnie, zawierająca tak właściwie smak wszystkich elementów M T B oraz trasa mega, która została zaprojektowana z myślą o mm, zaawansowanych zawodnikach i trasa wymagająca sporych umiejętności technicznej oraz oczywiście sporego zaparcia siły charakteru i dobrej kondycji. Pula nagród, tak mi się wydaje, że będzie ciekawym magnesem również w tym roku. Poziom nagród pozostanie taki sam, ale mi się wydaje, że ludzie przyjeżdżają na maraton M T B tylko po to, żeby przejechać się w gronie dobrych, znanych znajomych, poczuć dobry, serdeczny, ciepły klimat, zostać serdecznie przywitanym na mecie oraz przede wszystkim, żeby pojeździć na odcinkach, które do tej pory nigdy nie były wykorzystywane w maratonach M T B. Liczymy tutaj na dobrą współpracę, podobnie jak w roku poprzednim, jeżeli chodzi o, a, o miasteczko zawodów Dmuchańce. Liczymy na zespół kierowany, mam nadzieję, przez kolegę Wojtka, który przygotuje wspaniałe zawody M T B dla dzieci. No i liczymy tutaj na cudowny maraton Zumby, który będzie towarzyszył mamom, które przyprowadzą dzieci na nasze zawody.
Zapraszamy wszystkich miłośników rowerów górskich w Góry Sowie do Pieszyc na drugą już edycję zawodów M T B o Puchar Burmistrza tego miasta. Pamiętaj, niedziela dwudziestego pierwszego sierpnia. Nie może Ciebie zabraknąć. W niedzielę dwudziestego